Cześć, z tej strony Sargon i witam was w kolejnym odcinku Kariery Valencją. Przygotowujemy sobie skład na spotkanie, które wam w dzisiejszym odcinku zaprezentuję. No, w tym odcinku będziemy już tak właściwie kończyć pierwszy sezon. No, w końcu się <laughs> to stało, bo naprawdę długo, tą, długo ten pierwszy sezon trwał, no ale cóż. W końcu docieramy do końca. Jesteśmy już w maju, zostało nam kilka meczy, a pierwszym meczem będzie spotkanie nie, nie najłatwiejsze, bo gramy z Atletico Madryt. Tak wyglądają obydwa składy na to spotkanie. Mamy Suareza, który jest dosyć zmęczony, co może nam pomóc tutaj. W sumie kilku zawodników jest troszkę podmęczonych, jeśli chodzi o skład Atletico. No i być może to nam nieco pomoże w tym meczu. Zobaczymy. Obydwie drużyny już wchodzą na boisko. Gramy na Mestalla, więc na naszym stadionie i tutaj będziemy liczyć na dobry wynik. Przejdźmy już do pierwszej akcji. Mamy Kangina Lee przy piłce do Solera podanie i ten wykończył tą sytuację. Jest jeden do zera, bramka naszego wychowanka Carlosa Solera. Brawo Carlos Soler. Dobra, dobre zagranie. Tutaj też Kangin Lee oczywiście należy pochwalić za tą akcję, bo on miał duży wpływ na zdobycie tej bramki. Teraz mamy Maxiego Gomeza, który utrzymał się przy piłce i strzał Solera groźny, ale broni Oblak. Onyeka już w drugiej połowie uderza zza pola karnego, ale dobra interwencja kolejna Oblaka. Jeszcze Maxi Gomez tutaj próbował strzelić, jednak niecelnie. No i mamy sytuację w końcu dla Atletico. Jest Dembele przy piłce, strzela, ale nie ma gola. Correa. Cały czas Correa i Lucas Torreira. Jeszcze raz Torreira i mamy bramkę na jeden do jednego. Jest wyrównanie. No i ostatecznie to spotkanie kończy się rezultatem remisowym jeden do jednego w tym meczu. Wynik pewnie sprawiedliwy. No to spotkanie to takie właśnie mecze na remis w sumie. No ale nie było też źle. Tak naprawdę sytuacja jest taka, że zarówno Atletico jak i my mamy tutaj zagwarantowaną już Ligę Mistrzów. Nie wiem, czy Atletico jeszcze ma szansę na mistrzostwo, czy też nie. No ale cóż, jest jak jest. Gomez, jak widzicie, chce zagrać w następnym meczu. Jak widzicie, rwie się do gry ten zawodnik.
No gra w większości spotkań, więc tutaj no co, co mam powiedzieć. Jak widzicie, skład już jest yy, mocno zmieniony. Za chwilę będziecie mogli go zobaczyć jeszcze raz, bo gramy z Levante, derby Walencji. No ale skład, jak widzicie, mocno tutaj pozmieniany. Jest dużo zawodników rezerwowych, którzy dostają w tym meczu swoją okazję i zobaczymy, jak się zaprezentują. No mam nadzieję, że dobrze. Jest Jason, jest Manu Vallejo od pierwszej minuty, jest także Koindredi chociażby, jest Hugo Guillamon, więc sporo tych zmian. No i nie tylko oni. No ale już nie będę każdego zawodnika po kolei wymieniał. Po raz kolejny gramy na Mestalla, no i zobaczymy, kto będzie lepszy w derbach Walencji. Vallejo do Maxiego Gomeza, no i ten po prostu robi to, co do niego należy, jeden do zera. Maxi Gomez z bramką, kapitalne wykończenie tego zawodnika. Gonzalo Guedes tutaj próbował, ale nic z tego nie wyszło. No i mamy już drugą połowę. Gonzalo Guedes przy piłce. Guedes, Guedes i zmieścił tą piłkę w siatce. Znakomicie portugalski skrzydłowy Gonzalo Guedes, dwa do zera dla Walencji. Też ten zawodnik niesamowity rozwój zaliczył, no ale to może poruszymy ten temat później. Teraz przyszła szansa dla Levante, no i mamy bramkę dla drużyny Levante. trzy do jednego, jednak ostatecznie ten mecz się kończy, no i mamy zakończone to spotkanie. Jesteśmy lepszą drużyną z Walencji. No faworytem tutaj byliśmy zdecydowanie, więc nie ma też się co tutaj yy, zastanawiać. Gomez nam dziękuję za grę. No fajnie, fajnie. No i cóż. Zbliżamy się do końca. Jednak e, wcześniej jeszcze czeka nas, nas spotkanie z Kadyksem, z Cadizem. Drużyna Beniaminka. No i cóż. Ten mecz postanowiłem po prostu przesymulować, żeby trochę szybciej to poszło. Jak się to skończy? dwa do jednego. Ostatecznie zwyciężamy, mimo też kilku zmian w składzie. No i cóż, no fajnie, udało się kolejne trzy punkty zdobyć. Mamy też nowego juniora, który, znaczy w sumie tak bardziej to wynika z tego, że tam już narzekają, że będą odchodzić, dlatego muszę też kilku zawodników wprowadzić do pierwszego składu, jeśli nie chcę ich ostatecznie stracić, więc tutaj Cis do nas dołącza także. No jest paru nowych zawodników, a teraz czas na konferencję przed ostatnim meczem w lidze w tym sezonie.
W poprzednim meczu klub Elche nie nawiązał z wami równej walki. Cztery bramki im strzeliliśmy, nawet nie pamiętam już tego spotkania, no ale yy, tak było. Nie mogę przewidzieć, jaką strategię na spotkanie przyjmie Almiron. Wiem natomiast, że moi piłkarze są gotowi i już nie mogą doczekać się tego pojedynku. Yy, waszym następnym rywalem będzie Elche, no wiadomo, że będzie. Czy wymęczona wygrana w tym spotkaniu wpłynie na kolejne? No, z Kadyksem było niby dwa jeden, ale czy to było takie wymęczone? Ciężko powiedzieć, bo nie widzieliśmy tego spotkania bezpośrednio. No ale cóż, jednobramkowe zwycięstwo powinno sprowadzić nas na ziemię i skłonić całą drużynę do wytężonej pracy. Ale czy to wymagający rywal? No ale nie ma też co narzekać w sumie, bo to jest końcówka sezonu. Nie jesteśmy też jakimś Realem Madryt, który, czy Barceloną, który, czyli zespołami, które tam mają wygrywać po pięć zero z każdym zespołem w lidze. Chociaż no, zdarzały się takie mecze. No więc jesteśmy już po konferencji. Nie zmieniły się one dużo w sumie praktycznie w ogóle w porównaniu do poprzedniej FIFA, dlatego ich też nie pokazuję, bo po prostu no jest to ciekawe przez y, pierwszą godzinkę, a potem to już nie ma co. Po prostu, po prostu się te konferencje przeklikuje, żeby morale zawodnicy zyskiwali. Tak więc cóż. W każdym razie skład gotowy. Jest kilka roszad, kilka ciekawych tutaj decyzji. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy chociażby Musacha od pierwszej minuty, jest Korea także na prawej obronie. Jeśli chodzi o skład Elche, tak się prezentuje. Mamy Barragana, byłego zawodnika Walencji. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tym razem mecz rozgrywamy na wyjeździe. No Elche niestety swojego stadionu w grze zrobionego nie ma. No cóż, jest jak jest. No ale no zobaczymy, czy im jednak ten stadion yy, pomoże. Marcone tutaj uderzał, no ale dobrze broni nasz golkiper. Musach do Gomeza, znalazł tutaj naszego napastnika i Gomez tym razem jednak dobrze interweniuje bramkarz. Mila Lukumi strzela, ale po raz kolejny yy, ratuje bramkarz swoją drużynę. Jest Maxi Gomez, wychodzi sam na sam. Maxi Gomez tym razem się nie mógł pomylić. Jest jeden do zera dla Walencji. Maxi Gomez z bramką. Nic dziwnego, no kolejna bramka na jego koncie. Jednak atakuje Elche. Oni się nie poddają. Naprawdę stawiają nam dosyć trudne warunki w tym spotkaniu. Jest Mila. No i Sanchez Mino strzela i mamy wyrównanie w tym spotkaniu jeden do jednego z Elche.
No brawo dla nich, no ale my musimy się tutaj podnieść, bo nie chcemy zawieść kibiców na koniec sezonu i udaje się ostatecznie strzelić bramkę już w doliczonym czasie gry. dwa do jednego, a bramkę strzela nie kto inny, i, a Carlos Soler. Po raz kolejny bramka zdobyta przez naszego wychowanka. Mamy więc koniec tego spotkania. Udało się tutaj zwyciężyć, no ale nie jest to imponujące zwycięstwo. No nie był to ciekawy mecz, nie był to... Nie, znaczy ciekawy może był, no ale nie był to dobry mecz na pewno w naszym wykonaniu. Tutaj chociaż może Elche po prostu dobrze zagrało. Jednak udało się zwyciężyć, trzy punkty są. Są, tak więc yy, nie jest to na pewno tragiczne zakończenie sezonu. Kibice mogą być na pewno z tego sezonu zadowoleni. Gratulacje klubu Valencia niepokonany. No mamy serię, to w pełni zasługa piłkarzy, naprawdę świetnie się spisują i wielu tych zawodników pozytywnie zaskoczyło. To był do samego końca bardzo wyrównany mecz. Zespół zdobył decydującą bramkę w ostatnich minutach. Sporo szczęścia, prawda? Na pewno trochę jest, ale cóż. Mam nadzieję, że następnym razem obejdzie się bez szczęścia. Tak więc cóż, no na pewno wywalczyliśmy tą bramkę. Nie poddaliśmy się i udało się strzelić na samym końcu. Klub Elche zagrał dobre spotkanie. Nie tak dobrze jak my. To zasługa chłopaków. Pochwały należą się chłopakom za ciężką pracę, w której możemy odtrąbić kolejny sukces. No Elche też nie zagrało źle. No i dlatego ten wynik nie był taki oczywisty do samego końca spotkania. Tak więc cóż, przyjrzyjmy się tabeli na końcówkę sezonu. Mistrzem ostatecznie zostaje Real Madryt z osiemdziesięcioma ośmioma punktami. No tych punktów nie jest tyle co kiedyś. No ale cóż, no, walka była do samego końca. Atletico osiemdziesiąt cztery punkty na drugim miejscu, a my jesteśmy na miejscu trzecim z taką samą ilością punktów, a czwarta Barcelona z osiemdziesięcioma trzema punktami, więc tutaj naprawdę było ciekawie w tej czołówce. Na piątym miejscu mamy Villarreal, potem Real Valladolid, bardzo ciekawa sytuacja, zagrał on w Lidze Europy. Na siódmym Sevilla, potem Sociedad, Alaves, Betis, Levante, Celta, Athletic Bilbao, Granada, Eibar, Getafe, Osasuna, a spadają Cadiz, Elche i Huesca. No spadkowicze nie są raczej zaskoczeniem i można się było spodziewać, że akurat te drużyny mogą spaść. Jeśli chodzi o tabelę strzelców, to tutaj mamy mm, Hazarda, który jest pierwszy, jest królem strzelców, trzydzieści dwie bramki, no coś niesamowitego, gdyby w rzeczywistości tak to wyglądało. No a cóż, na drugim miejscu jest Gomez, który kapitalnie się spisywał w tym sezonie.
Mamy dwadzieścia siedem bramek w jego wykonaniu, naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o asysty, to jest na, w czołówce Kondogbia oraz Kang-in Lee, co ciekawe. Dalej mamy też Guedesa, a także Solera i Gomeza, więc nasi zawodnicy tutaj grają bardzo drużynowo i to wynika z, z tego wynika to, że mamy tyle asyst. Jeśli chodzi o czyste konta, no to tam gdzieś dalej jest Cillessen, tych czystych kont niestety aż tak dużo nie było. Jeśli chodzi o rozgrywki europejskie, to Arsenal wygrał Ligę Europy, pokonał w finale Hoffenheim jeden do zera, zwyciężyli. Ciekawa sytuacja, że Hoffenheim dotarło do finału tych rozgrywek, no ale fajne są takie zaskoczenia. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to mamy naszego tutaj konkurenta z ligi, jest Atletico Madryt, które zwycięża z Liverpoolem dwa do jednego. Gratulacje. Zawsze to miło, jak jakaś drużyna z La Liga pokaże siłę Ligi Hiszpańskiej. No i zwyciężyli tutaj. Nie udało się wygrać ligi, ale mają Ligę Mistrzów. No teraz przyjrzyjmy się innym ligom. Jeśli chodzi o Premier League, no to w czołówce na pierwszym miejscu City, drugi jest Liverpool, trzeci jest Spurs, no i czwarte Chelsea. Te drużyny zagrają w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie. Jeśli chodzi o dalsze ekipy, to mamy na piątym miejscu United, na szóstym Arsenal. Dalej się to prezentuje tak, tak właśnie, jak tutaj możecie zauważyć. Na miejscach spadkowych tam było Sheffield, no i nie zdążyłem w sumie zobaczyć dalej. Jeśli chodzi o Ligue jeden, to mamy na pierwszym miejscu P S G, na drugim Marsylia, a na trzecim Lyon. Czwarte jest Monaco, potem Lille, Stade Rennes i tak dalej, i tak dalej. Takie drużyny, tak się prezentuje właśnie ta, ta, no jak to wyglądało. Przyjrzyjmy się też, jak to wyglądało w drugiej lidze hiszpańskiej. Na pierwszym miejscu jest Espanyol, co raczej zaskoczeniem nie jest. Potem mamy Leganes, Gironę, Real Saragossę i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o ligę holenderską, no to zwycięża Ajax, drugie P S V, potem A Z Alkmaar, no i Feyenoord na miejscu czwartym. Tutaj nie ma raczej jakichś dużych zaskoczeń. W Bundeslidze też zwycięża Bayern, chociaż Borussii nie brakowało wiele, jeśli chodzi o liczbę punktów. Na trzecim miejscu jest Bayern, czwarta Borussia Mönchengladbach, potem mamy Lipsk, który nie zagra w Lidze Mistrzów. Jest Hertha także, która dotarła do Ligi Europy, więc w europejskich pucharach zagrają. Na miejscach spadkowych Arminia, Strasburg, Jabra, Stuttgart i jeszcze Union Berlin tam był. Jeśli chodzi o naszą ekstraklasę, to mamy Legię, jest Lech, Cracovia w czołówce. Jeśli chodzi o Ligę Portugalską, no to mamy Bragę, bardzo zaskakujący mistrz. No chyba, że coś się zmieniło w lidze portugalskiej ostatnimi czasy, nie śledzę jakoś. Potem mamy Porto, Benfica, Sporting. W lidze tureckiej Galatasaray, bardzo, które sto siedem punktów. Bardzo ciekawy wynik. Potem Başakşehir, jest Fenerbahce, Beşiktaş na czwartym miejscu. Potem Antalyaspor.
A Ligę Włoską wygrywa Lazio. No to jest akurat zaskoczenie ogromne. Na drugim miejscu jest Atalanta, też zaskoczenie na pewno. Potem Napoli i Juventus, potem mamy Inter i Romę, siódmy Milan i tak dalej, to się właśnie prezentuje. No Liga Włoska na pewno była ciekawa w tym sezonie. No Lazio mistrzem, no coś raczej niespotkanego. A teraz przyjrzyjmy się naszemu składowi, bo to też jest ciekawa sytuacja. Możecie zauważyć, jak się rozwinęli zawodnicy naszej drużyny. Oczywiście tutaj będziemy szli po pozycjach. Mamy Cillessen Echevarria, który praktycznie nie grał. Rivero też okazji nie dostawał, ale być może coś z tego będzie jeszcze. Jest Kude, który przyszedł z Akademii. No i Jaume, nasz y, drugi bramkarz, który czas, od czasu do czasu grał. Guerrero jest wypożyczony. Toni Lato nie rozwinął się najgorzej. cztery punkty overalla w górę, fajnie. Gaja także cztery punkty w górę. No Gaja jest naprawdę klasowym lewym obrońcą. No niesamowity rozwój tego zawodnika. Nasz kapitan, no i jeden z najlepszych piłkarzy. Jimenez wypożyczony, Saenz wypożyczony. No ale to jest zawodnik, na którego być może postawimy w przyszłym sezonie. Diakhaby się trochę rozwinął, więc yy, okej. Okay. Paulista, no lider naszej defensywy, najlepszy zdecydowanie środkowy obrońca, kapitalny yy, sezon. Hugo Guillamon się rozwinął o pięć overalla, więc fajnie, chociaż on ma te braki, jeśli chodzi o fizyczność, jest bardzo niski, więc ciężko mi też y, bardzo jakoś y, na niego postawić, mimo że ma niezły potencjał. Nasz drugi obrońca, Joaquin, też bardzo ciekawy rozwój i uważam, że był to świetny transfer. Naprawdę fajnie się zaprezentował. Molina, no na niego nie stawialiśmy raczej, zawodnik ze szkółki Menendez, a także Minami, no oni raczej nie występowali. Jest Jerry Correa, który miał kontuzję, potem od czasu do czasu tam występował, troszkę się rozwinął, więc spoko. Piccini wypożyczony, no i Bustos, nasz podstawowy prawy obrońca. Na pewno ciekawy transfer, chociaż przestał się już rozwijać, co mnie trochę martwi. Onyeka, no to jest transfer na przyszłość, zobaczymy, co z tego będzie. Alex Blanco rozwinął się aż o sześć overalla, mam nadzieję, że ten zawodnik no, też coś będzie zaprezentował, bo lubię stawiać na wychowanków. No a Blanco jest no nie najgorszym na pewno piłkarzem. Mamy Guedesza, który jest kapitalny, jest Cisne, który dopiero co przyszedł, więc tutaj nie ma za bardzo co o nim gadać. Racic bardzo dużo się rozwinął, aż o sześć overalla. Bardzo dobry sezon. Koindredi o cztery overalla się rozwinął. No i liczyłem na trochę więcej, no ale tutaj też musiał nadrobić trochę braków. Kondogbia, kapitalny zawodnik, który niestety ma już swoje lata, no, no i nie rozwija się tak szybko, no ale możliwe, że jeszcze mu ten overall wzrośnie. Soler, kapitalny piłkarz. Gonzalez, zobaczymy w przyszłym sezonie, co z niego będzie. Esquerdo raczej na niego stawiał nie będę. Kangin Lee, Plus pięć overalla, ciekawy rozwój. Może w przyszłym sezonie będzie walczył o pierwszym jeden, o taki już yy, ostatecznie pierwszy skład. Jason, no, zmiennik po prostu. Musach o pięć się rozwinął. Fajny zawodnik, który, który mam nadzieję też się będzie dobrze prezentował. Mariano naprawdę solidnie się prezentował, dużo bramek strzelił, w szczególności w pierwszej połowie sezonu, ale no dobry transfer moim zdaniem. Vallejo też się wpisywał nie najgorzej, bo gdy już wychodził, no to trochę bramek strzelał. Maxi Gomez kapitalny napastnik, no po prostu jeden z naszych kluczowych napastników, zawodników ogólnie, no i świetny piłkarz. No i cóż, sztab jest zadowolony z sezonu, no i ja także na pewno muszę być z niego zadowolony. A co jeśli chodzi o was, no to to możecie napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam do oceniania, do komentowania tego filmu. No i zapraszam was już na drugi sezon tej kariery. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No a teraz się z wami żegnam. Cześć i do następnego.
Waiting here for too long. Think it's time for you to move on. Realize that there's realize in these real times will be strong.
I've been waiting all my life, and it was right before my eyes. Watching all this time slip by. Now I realize.